Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich pasieczników. Dzisiaj kilka słów o gryce. Dlatego, że ja gryki nie znam zbyt dobrze. Byłem na gryce dopiero trzy razy w życiu. No i w tym roku mnie zaskoczyła. Ostatnio powiedziałem wam, że tam z pięciu rodzin, które wywiozłem, miałem dwadzieścia kilka słoików, chyba dwadzieścia pięć e, e, ukręcone. No i że to jest taki wynik średni, ale że i tak jestem zadowolony, no bo potem było dwa i pół hektara tego pożytku i pogoda była średnia, było po prostu sucho. No ale okazało się, że to nie do końca prawda, ponieważ w tym tygodniu mija drugi miesiąc, jak stały pszczoły na gryce. Ja tam byłem kilka razy dosłownie. Pierwszy raz po miesiącu pojechałem z nadstawkami, z już tymi drugimi powiedzmy, bo pierwsze były założone. Do dwóch uli wrzuciłem drugą nadstawkę, a pozostałe nie wykazywały w ogóle jakby szans, żeby się tam miało coś znaleźć więcej niż jedna, choć i ta jedna była wątpliwa. No i po następnych dwóch tygodniach pojechałem, zobaczyłem, że właściwie to ubyło tego nakropu, tak więc stwierdziłem, że trzeba robić miodobranie. Już się nie lało z ramek, to było, po półtora, to było półtora miesiąca od tego momentu, jak tam jestem. I to się działo dwa tygodnie temu. Miodobranie zrobiłem na szybko w trakcie burzy, tak więc nie nagrywałem nawet na tego materiału. No i co, zostawiłem pszczoły na gryce, a że miód sprzedaję drogo, to wiadomo, wszystkie destynacje świata stanęły przede mną otworem. Czechosłowacja, Jugosławia, pojechałem, wydawałem halerze ciężko zarobione przez pszczoły, szalałem jednym <laughs> słowem. No i wczoraj dopiero zwoziłem pszczoły z gryki. Okazało się, że podnosząc ule są bardzo ciężkie. No i ku mojemu zdziwieniu, w tych ulach, które były nadstawki, a były to dwa ule, nadstawki są pełne po prostu miodu. Tak więc w przeciągu dwóch tygodni gdzieś te pszczoły zaczęły wyciągać widocznie z gniazda i dokładać z tej gryki. Do tego stopnia, że po prostu zapełniły nadstawki miodem. A co więcej, pewnie gniazda są zalane w tych trzech pozostałych ulach, które nie miały nadstawek, bo tam w trzech ulach właśnie nie zostawiłem nadstawek w ogóle. Wydawało mi się, że po prostu to tam w ogóle, wiecie, jest, jest słabizna. A tu się okazało, że pszczoły mnie zaskoczyły, że po pierwsze dzisiaj będę musiał zrobić drugie miodobranie, a po drugie to po prostu trzeba będzie skorygować te gniazda i zobaczyć, czy rzeczywiście tam nie są zalane. Tak więc pszczoły zaskoczyły tym razem na plus. Cieszy mnie to, bo gryczany miód bardzo jest w cenie. No i to właśnie dzisiaj o tym odcinek. Zaraz otworzę ule, pokażę Wam te zalane ramki. Wykręcimy to i to będzie na tyle. Zapraszam do oglądania.
Tu jak widzicie ładna, pełna rodzina na pełnym gnieździe. Ona nie miała niestety nadstawki. Zaraz więc wyciągnę dwie, trzy ramki, żeby zobaczyć, jak tam sprawa się kształtuje. No jak widzicie, miałem rację, po prostu jedna wielka gryka. To jest dziewiąta ramka, po prostu pełna. Pełna miodu i o ile nie mam zwyczaju wirowania tych gniazd, to to zrobię, no bo przecież to po prostu jest szok, bo podejrzewam, że przynajmniej jeszcze dwie, trzy takie ramki znajdę w tym, w tym ulu. Dziesiąta ramka, dokładnie to samo. Całkowicie zalana, zasklepiona. Tak więc też do wirowania. Na szóstej ramce jest czerw i jest też matka. Tak więc no gniazda nie są zalane. Ma gdzie czerwić. Tutaj dzisiaj są jednodniówki, więc dzisiaj tutaj się zajęła. Myślałem, że może będzie ograniczona w czerwieniu, ale miała gdzie się rozpędzić. To jest właśnie zaleta gniazda dadanta, że jest po prostu duże i nie na wszystkich ramkach musi być, muszą być larwy, żeby to wszystko hulało. Standardowo przy kraince tak naprawdę to właśnie sześć ramek, siedem to jest tyle, na ile, na, na tyle, na ile rozkręcają się matki. Ta ósma, dziewiąta, dziesiąta, no tylko buckfasty, ewentualnie czerwiem, jak miałem wcześniej. Teraz mam głównie krainki i nie zauważam tam czerwiu. No i ogólnie w tym roku inwazja os, powiem wam, bardzo mnie tutaj atakują, mnie i pszczoły, no ale cóż. Druga rodzina gryczana, to jak widzicie zastosowałem taki system, że myślałem, że one sobie po prostu to przeniosą, to co było nad powałką, z tego po prostu kapało, gdy robiłem miodobranie, więc stwierdziłem, że one pewnie to sobie po prostu poprzenoszą w międzyczasie, ale okazało się, że przez te dwa tygodnie nie przeniosły, że powałka wcale im nie odstraszyła tych zapasów. Zwyczajnie po prostu dalej tutaj, jak widzicie, trochę posklepiły tą grykę. Są cztery takie ramki, mniej więcej takie same, w takim samym stadium. No a pod spodem pełnowartościowa ośmioramkowa nadstawka. Prawdopodobnie nie przyniosło dlatego, że właśnie tam jest miód i nie miały gdzie tego upchać, więc tutaj na tej mm, przegrodzone tą powałką sobie po prostu zdecydowały się na przytrzymywanie zapasów. Dokopałem się do tej nadstawki, nie jest źle, nie jest jakoś tam super zalane, ale jak widzicie, no pół ramki, solidne pół ramki jest. Pięknie to wygląda po prostu. Nie zasklepiły, bo nie są pełne komórki, te komórki są pogłębione, ale taka rameczka, takich bym sobie właśnie życzył. Pięknie to wygląda. Nic tylko wirować.
No nie doceniłem tych moich dziaduniów. Natargały w drugiej turze naprawdę bardzo ładnie. Chciałem wam tak generalnie pokazać, jak to wygląda, bo tacy wyżarci, wiecie, pszczelarze mnie nie oglądają, a jak oglądają, to tylko z ciekawości, a dużo jest początkujących adeptów. I tu jest takie właśnie zwrócenie uwagi na to, że im dalej jakby w las, im dalej w pożytki, tym jest trudniej o, o jakieś takie wielkie ilości. Tak więc takie mikromiodobrania też się zdarzają, poniżej dwudziestu słoików. I to nie jest nic nadzwyczajnego, tak więc wiecie, nie zawsze się kręci tonę z przysłowiowego rzepaku. Kręci się też mniej. Najważniejsze, że się kręci, bo wiecie, to jest wszystko nadmiar. Ta nadstawka to jest tylko i wyłącznie nadmiar, po prostu wiecie, ja nie ruszam gniazd, ten wynik miodowy mógłbym mieć lepszy, zdecydowanie, gdybym ruszał gniazda, gdybym jakieś tam może, nie wiem, izolatory stosował, ale mi się nie chce, po pierwsze, po drugie, to też nie o to chodzi. Ja chcę mieć spokój, bo głód to jest prosta droga do, do, do chorób, do nosemy i tak dalej, nawet do zgnilca. Także po prostu, wiecie, no, pszczoły potrafią zaskoczyć i gdzieś ten miód wyciągnąć po prostu ku mojej uciesze. Zrobił się niezły harmider, bo oblatują się te pszczoły, które wczoraj przywiozłem, w tym ta rodzina. Ta rodzina miała nadstawkę, ale nie miała ramek. Jak widzicie, tutaj poszły do góry z tym, z tą zabudową. Tak więc sprawdzę, wyciągnę przynajmniej ósmą, dziewiątą, dziesiątą, zobaczę, jak tam sytuacja i czy nie jest zalane gniazdo. No i ostatnia rodzina gryczana. Powiem wam, że tak ogólnie to naprawdę miło jest spojrzeć na takie rodziny, które w tym momencie już są po prostu, wiecie, mocne, przyniosły miód. Gotuje się tutaj, kipi, tych pszczół jest bardzo dużo. To jest najlepszy wyznacznik tego, że po prostu są zdrowe. Ja przez lata patrzyłem, właśnie obserwowałem ten rozwój rodziny pszczelej i tak naprawdę to często już w tym momencie rodziny słabe, słabe, bo były po prostu chore, były zawaroziałe. Nie potrafiłem tego dobrze ocenić. Co więcej, leczenie nie było skuteczne. Teraz ten jakby system udoskonalany leczenia całosezonowego przeciw warozie, generalnie uwaga zwrócona właśnie w kierunku zdrowotności pszczół, nieżyłowanie ich, wymiana matek, robienie odkładów, to wszystko ma pozytywne skutki. Kilka lat temu zupełnie inaczej myślano o warozie, teraz już się myśli inaczej. Tak więc na to wszystko trzeba mieć uwagę i nie można tracić czujności. Jak się pilnuje i koryguje się niewielkie rzeczy w trakcie sezonu, to naprawdę ta końcówka sezonu jest dużo lepsza. Ale jeśli się zaniedba i później nagle, wiecie, się osypuje, nie wiem, tysiąc, dwa tysiące te, tego roztocza, no to co to może być z tej rodziny? Przecież te larwy są tak pokłute, tak po prostu wymęczone, że taka rodzina naprawdę będzie dochodziła przez, nie wiem, trzy czy cztery wymiany pokoleń w tej rodzinie, jeśli przeżyje, żeby to, to się w miarę jakoś tam wszystko oczyściło i zaczęło dobrze wyglądać. Oczywiście, tak jak mówię, tutaj nie jest tak, że uważam się za wyrocznie, bo ciągle się uczę i ciągle popełniam błędy.
Końcówki miodobrania już nie nagrywałem, bo jak widzieliście, zrobiła się awantura. Tak więc, jako że było to miodobranie bonusowe, którego się nie spodziewałem, postanowiłem te tutaj trzy słoiki przekazać na jakiś tam cel charytatywny. Jeśli macie ochotę i chcielibyście kupić ten miód, zapraszam, piszcie w komentarzu słoik numer jeden, dwa lub trzy i kwotę, którą chcecie na to przeznaczyć. Nie wymagam potwierdzeń, jakiegoś tam przelewów, czegoś takiego. Wierzę w słowo pszczelarskie. Poznałem niektórych z Was, jesteście całkowicie normalnymi ludźmi, tak więc e, nie ma co tutaj się jakby wdawać w szczegóły. Po prostu, jeśli chcecie to kupić, napiszcie za jaką kwotę, wpłaćcie kasę, a ja na swój koszt wyślę Wam ten słoik e, i tyle. Zrobimy coś razem. Myślę, że coś dobrego, niech to idzie w świat. Dzięki za uwagę, do usłyszenia.